Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym czytaniu letnim. Można powiedzieć wakacyjnym, ale bardziej mam na myśli miesiące letnie, końcówka czerwca, lipiec, sierpień, spokojnie, część września. Chciałabym zobaczyć, co tutaj, czego możemy się spodziewać, jakie główne energie. Pytania będę zadawać konkretne. Zaczniemy od znaków kardynalnych. Pierwszy rak pójdzie na żywioł. <laughs> Talia, którą wykorzystam w tym czytaniu The Muse Tarot. Przypominam Wam, że czytania czerwcowe są już stworzone dla Was. Zachęcam do obejrzenia. Czytania dla kobiet dodatkowe znajdziecie na kanale Nemoon Tarot. I zobaczmy, co dla osób spod znaku raka w czytaniu letnim, <laughs> wakacyjnym, letnie, wakacyjne, jak wolicie. Jeszcze nie wiem, jak zatytułuję, dlatego, dlatego zostawiam to otwarte póki co. Dobrze, raki, raki, raki. Co my tutaj mamy dla osób spod znaku raka? Raczki, czytanie letnie. Czego się tutaj spodziewać? Co nam wychodzi na pierwszy plan? Zaczynamy od głównej energii lata dla Was. Cesarz. Fantastycznie. Przede wszystkim mamy tutaj kartę mówiącą o przejęciu kontroli. Rak jest, tak jak powiedziałam, z założenia znakiem kardynalnym, czyli wszystkie te znaki kardynalne gdzieś są stworzone do przewodzenia w pewnych kwestiach innym. I taka karta tutaj się pokazuje. Co prawda to jest karta barana, ale cesarz to jest osoba, która przewodzi innym, która decyduje, która gdzieś ma władzę, jest wpływowa. I taka energia się pokazuje u Was. Być może tutaj trzeba podjąć pewne decyzje, być może Wy pokazujecie się jako osoby niezwykle pewne siebie, skoncentrowane na tym, żeby zadbać o siebie i o innych. Taka zbiorowa odpowiedzialność również, bo cesarz właśnie dba o ten swój lud. Będziemy dopytywać. I teraz tak, yy, chciałabym zapytać o Was. O Was w tej sytuacji, jak się tu przedstawiacie. Wszechświat, świetnie. Wszechświat to jest karta otwartości. Wy jesteście tutaj przedstawieni, przedstawione jako osoby niezwykle otwarte, osoby skłonne do w ogóle jakiejś takiej korelacji ze światem. Czy to z ludźmi wokół Was, czy to otwieramy się na podróże i tak dalej. Bardzo dobrze to wygląda dla Was. Co jest wyzwaniem w tym czasie letnim dla Was? Pustelnik. To jest, macie trzy wielkie arkana, proszę na to zwrócić uwagę. Pustelnik mówi o świadomości wynikającej albo świadomości, którą wypracowujemy dzięki mm, samopoznaniu. Więc to może być wyzwaniem dla Was. Natomiast sam pustelnik może również mówić o samodzielności, o, o tym, że autonomicznie podejmujemy pewne decyzje, o tym, że sami staramy się żyć wedle swojego uznania, swoich zasad. To może być również karta osamotnienia, o wszystko dopytamy.
Co jest Waszą siłą, drogie raki, w tym czasie? Trójka buław. Tak, ja zawsze mam w głowie to, że naprawdę raki jakby rodzą się już z tym, co w życiu chcą osiągnąć. <laughs> Bardzo zdecydowane są te osoby na, na konkretne działania, sytuacje, mam wrażenie. I tutaj to się pokazuje wokół Was, że, że jest to zdecydowanie. Waszą siłą jest to, że przyciągacie do siebie to, czego pragniecie. I rzeczywiście dobrze potraficie stwierdzić, czego właściwie chcecie od życia. I, i ta karta jest kartą prawa przyciągania, więc zdecydowanie efekt domina tutaj jest pokazany, że jeżeli my jesteśmy świadomi tego, czego potrzebujemy i wprowadzamy te zmiany, otwieramy się na nie, to wszystko zaczyna się układać bardzo pomyślnie. I to jest waszą siłą. Natomiast co z słabością? Co tutaj, nad czym trzeba pracować? Rycerz denarów. Myślę, że to raczej nie jest domena raka, choć jeżeli tutaj tak karta barana się pokazuje, to może być jakaś, jakiś wpływ tej energii. Rycerz denarów być może w tej, w tym ułożeniu świadczy o braku cierpliwości, bo musimy tutaj spojrzeć na, jako na słabość, więc może być brak cierpliwości w tym wszystkim, bo ten cesarz zdecydowanie tej cierpliwości nie ma. Natomiast rycerz denarów to jest ogólnie, dopytam o to, bo możemy czytać naprawdę wszelako tę kartę jako uporządkowany świat, który być może w tym momencie trzeba zostawić na rzecz czegoś nowego. Tak jak mówię, brak cierpliwości, metodyczne działanie, potrzeba, nie wiem, zabezpieczenia finansowego. Zapytamy o to. To się wyraża jako słabość. To mogą być też osoby spod znaku ziemi wokół Was. E, dobrze, i co jest radą? Może nie radą, może takim podsumowaniem, a radę wyciągniemy sobie później. Słońce, fantastyczne czytanie dla Was. Jeżeli będziecie wytrwałe, wytrwali w tym, co chcecie osiągnąć, co chcecie zrobić, nie poddacie się, nawet jeżeli to będzie wymagało pracy, to słońce mówi o tym, że marzenia się spełniają. Tak naprawdę jest optymistycznie, jest cudownie i, i to słońce dla Was świeci. W tle mamy kartę przebudzenia, czyli konfrontacja z, ze swoim wnętrzem, czego ja pragnę, czego ja chcę, uwalniam się od toksycznych wpływów, otwieram się na takie, na miłość, na, na życie po prostu. Macie ogrom wielkich arkan. Cudowne czytanie dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Świetnie. I to naprawdę mocne wielkie arkana. Rzeczywiście może być tak, że będziecie samotni w tym, co się tutaj dzieje, ale jest ogromna siła samopoznania, taka konfrontacja ze sobą, spełnienie swoich marzeń. Na tym budujemy też pewność siebie, dlatego bardzo optymistycznie podchodzę do tego, co tutaj dla Was jest pokazane.
Chyba miałam zmienić tło, żeby nam się nie poplątały czytania. Wybaczcie, że tego nie zrobiłam. Teraz może się mieszać troszkę z tymi czytaniami dla, dla kobiet, ale ja chyba stworzę jakąś okładkę na te czytania, żeby, żeby nie było zamieszania, bo, bo staram się zawsze tło robić inne, żeby te czytania się różniły między sobą. Dobrze, zaczynamy od tego cesarza, czyli tak jak powiedziałam, to jest jakby energia tego okresu letniego wokół Was. Ta karta mówi, weź odpowiedzialność za siebie, za swoje życie, być może za ludzi wokół siebie. Przede wszystkim bądź świadomy, że to, co dzieje się wokół ciebie, to jest wynik twoich decyzji, że nikt na to nie ma wpływu, tylko ty. I zobaczmy, co, ale tak jak mówię, osoba spod znaku barana, ale to ogólnie może być ktoś wpływowy wokół Was. I zobaczmy, co to jest. Wisielec. Ja myślę, że to jest zmiana perspektywy patrzenia, że jeżeli, nie wiem, do tej pory rak nie potrafił przyjąć kontroli nad czymś, albo brakowało pewności siebie do pewnych spraw, to się zmienia na tym tle wakacyjnym. Bo, bo wisielec mówi o nagłym oświeceniu i my też patrzymy na siebie, na swoje cechy z innej perspektywy i dostrzegamy też inne aspekty, których wcześniej nie zauważaliśmy. A cesarz mówi o takiej sile, mm, o uporu, o uporze, uporu, nie wiem jak to powiedzieć, wybaczcie mi, e, o, o konsekwencji w działaniu. Teraz tak, cesarz to są też takie zatwardziałe nasze poglądy i ten wisielec może mówić o tym, że tutaj się coś odblokowuje, że wy otwieracie głowę i porzucacie też te schematy myślowe. Każdy ma jakieś takie przekonania, które często są błędne. Tutaj to kończymy i otwieramy głowę na świeżość, jeśli mogę tak powiedzieć. Okej, no i wy, wszechświat, bardzo dobrze. Tak, zdecydowanie, kochani, cudowne czytanie dla Was. Otwartość na, na świat, podróże jak najbardziej, na to, co mogę robić, w jaki sposób to mogę robić. Jest taka energia odpowiedzialności za siebie i za to, żeby moje życie wyglądało kolorowo i wyglądało tak, jak ja chcę. Czyli jest duża odpowiedzialność, ale Wy się otwieracie na świat i to jest świetne. Pustelnik jako wyzwanie. Piątka buław. I teraz tak, jeżeli jest jakiś konflikt wewnętrzny, czyli są, załóżmy, te jakieś stare przekonania, które warto by było już zostawić za sobą w tym ułożeniu kart i otworzyć się rzeczywiście na, na te nowe sprawy, to może być w pewnym momencie taki konflikt, bo zawsze piątka buław mówi, że mamy jakieś wierzenia, ale też są jakieś realia i nam się to troszkę ściera, prawda? Czyli musimy wyjść na kompromis, musimy się spotkać w połowie, ale też przestać ze sobą walczyć i otworzyć się na to, czego wcześniej do tej pory nie braliśmy pod uwagę. Czyli to jest dla Was wyzwaniem. Również może być tak, że relacje nie będą wyglądać jakby zbyt pomyślnie, jakaś kłótliwość się tutaj pokazuje. Wtedy warto gdzieś tam na chwilkę się odsunąć i, i pobyć ze sobą.
Okej. Trójka buław jako wasza siła, czyli tak jak powiedziałam, świadomość, czego chcę i przyciąganie tego. Dokładnie tak. Rak jest marzycielem. Rak ma najprawdopodobniej bardzo dobrze sprecyzowane swoje marzenia, tak jak już wcześniej powiedziałam, i tutaj się to przejawia. To jest świadomość swojego celu, swoich marzeń. Świetnie. Natomiast rycerz denarów wyraża nam się tu negatywnie. I co to znaczy? Dziesiątka denarów, przywiązanie do tradycji. Zdecydowanie, nie wzięłam tego pod uwagę. Przywiązanie do tradycji i też do tego, co znane. Bo w tym jest bezpiecznie, w tym jest fajnie, szczególnie jeśli chodzi o rodzinę, prawda? Ale czasem trzeba, i to jest wyzwanie, nauczyć się w pojedynkę. Raki yy, często to mają, że czują się pewniej, kiedy mają tak zwane jakieś plecy, czyli na przykład jeżeli w rodzinie wszystko się pomyślnie układa, to rak jakby jest dużo silniejszy niż gdyby sam się o wszystko starał, że, że ten, to wsparcie tej rodziny jest bardzo ważne. Ale tu jest ten moment, kiedy wy mm, uczycie się nie potrzebować tego wsparcia. Kiedy znajdujecie tę siłę wewnętrznie i nie potrzebujecie, nie wiem, mężczyzny u boku, który będzie was wspierał. Nie potrzebujecie rodziców, którzy będą gdzieś wam kibicować, czy tam dzieci, które wam pogratulują. Sami potraficie się cieszyć swoim sukcesem. I to jest właśnie to wyzwanie. Nauka tego. Okej, no i słońce, czyli wszystko pozytywnie, wszystko fajnie. Cudownie. Słońce i cztery kielichy. <laughs> Hahaha, ale poleciałam. Czwórka kielichów mówi o, o trochę zniechęceniu. Czyli rzeczywiście mm, w ostateczności wszystko wygląda pozytywnie, ale czwórka kielichów mówi o takim foszku trochę, bo no bo rak, prawda? Księżyc, emocje. No nie może być jednoliniowo, musi się to zmieniać. Więc może tak jest. Natomiast myślę, że, że też taki foch i, i takie poczucie niesprawiedliwości i, i jakiegoś przesytu udaje się przezwyciężyć. Mam wrażenie, że dla Was lato to jest odnalezienie olbrzymiej siły wewnętrznej. I o tym też mówi karta przebudzenia. Pięknie to dla Was wygląda. Dobrze. Świetnie. Bardzo mi się podoba, że i zawsze kibicuję ludziom, którzy potrafią działać w pojedynkę. To są naprawdę pojedyncze jednostki, które nie potrzebują żadnego wsparcia i potrafią same jakoś tak yy, sobie kibicować. I widzę, że u Was to się wydarzy. Rada dla osób spod znaku raka. Ry- Paź denarów. Paź denarów, który tutaj mówi, uczę się obcowania w nowym terytorium, na nowej przestrzeni. Odchodzę od schematu, odchodzę od tego, co znane. Dostrzegam inne rzeczy, dowiaduję się. Uczę się działać na przestrzeni, która odpowiada mnie, a nie którą mi narzucono. Świetnie. Pozdrawiam.